Dlaczego ludzie wolą narzekać niż coś naprawdę zmienić? Bo narzekanie jest łatwe, nie kosztuje nic, nie wymaga odwagi, nie wymaga działania. Możesz narzekać na pracę, na pieniądze, na szefa, na rząd, na pogodę, na całe życie. I co się dzieje? Nic. Jest nawet gorzej. Czujesz ulgę przez chwilę, bo się wygadałeś. Ale problem zostaje. A zmiana? Zmiana boli. Zmiana wymaga wysiłku, decyzji, konsekwencji. Trzeba wstać wcześniej, uczyć się nowych rzeczy, zaryzykować, wyjść ze strefy komfortu. I właśnie tutaj większość ludzi się wycofuje, bo łatwiej powiedzieć: taki jest los. Nic się nie da zrobić, nie mam wyboru. Tylko że to nieprawda. Zawsze masz wybór, tylko nie każdy ma odwagę go użyć. Narzekanie daje złudzenie działania. Zmiana wymaga prawdziwego ruchu. Więc zapytam cię wprost, czy chcesz dalej narzekać, czy w końcu zrobisz pierwszy krok? Bo nikt nie przyjdzie i nie zmieni twojego życia za ciebie. To twoja decyzja. Jeśli chcesz więcej takich treści, zostaw obserwację.